I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy przywieszki podzielą los patchy. Także zapraszam was serdecznie do oglądania. Chcę wam powiedzieć, że powysyłałem e, rzeczy troszeczkę spóźniony Mikołaj. O, dwie osoby już zaakceptowały, e, została jeszcze jedna, także Mordziu akceptuj i takie trzy gdzieś tam sobie osoby wylosowałem i wysłałem te skiny e, z okazji świąt, gdzie robiłem filmik, także tutaj macie dowód, żeby nie było, że robię konkurs i potem nie ma żadnego potwierdzenia z tego, to tak daję to. Zapraszam was oczywiście na stronę skinsmonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. No tych skinów niestety już nie mam, ale zaproszę was tutaj, <laughs> żebyście mogli swoje skiny wymienić. A z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie bonus darmowy pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent. No i dodatkowo jeszcze trwa oczywiście ten event taki świąteczny, także zapraszam. No i na Duobota, bo tutaj swoje ski, bo tutaj wylewelujecie swój poziom na Steamie, także serdecznie was tutaj zapraszam. No i link do obu stronek oczywiście znajduje się w opisie. A my przechodzimy do przywieszek i czy ma szansę, czy one mają szansę podzielić los patchy. Taki jest tytuł pewnie tego odcinka. No i ja generalnie się wypowiem trochę na ten temat, bo nie wiem, czy was to zaskoczy, czy nie, ale osobiście uważam, że nie. Dlatego, że jest to trochę inny case. Już tłumaczę dlaczego. Dlatego, że jak patche mogliśmy nakładać tylko na agentów i w sumie my ich nie widzieliśmy, tak no nie ma trzeciej osoby w C S-ie. Znaczy jest, ale no nie, nie na matchmakingach, nie na takich jakby popularnie dostępnych trybach rozgrywki. E, a przywieszki i możemy zobaczyć, i można z nimi fajne crafty zrobić, i można sprzedać, e, i jakby jest duże zainteresowanie tym na rynku, e, nawet kiedy one dopiero wyszły, także to już są takie dosyć mocne argumenty idące za tym, że być może będzie to coś ciekawego, coś dobrego, jest to fajne odświeżenie, innowacja, nie należy tego kompletnie negować na pewno, zwłaszcza że mamy coś takiego jak różne patterny, chociażby na tej przywieszce, która jak widzicie radzi sobie całkiem nieźle, a o dziwo ostatnio miała nawet wzrosty. Także e, przywieszki to jest temat na pewno ciekawy. Nie wiem, czy na osobną inwestycję mm, aż tak ważny, żebym poruszał to, czy tam gdzieś rozważał nawet pod względem siebie, czy w to inwestować. E, aczkolwiek chciałbym mieć coś rare z tego w swoim ekwipunku, czyli na pewno będę celował w nowym roku, a propos tego, co mówiłem wczoraj, w jakiegoś odlewanego kałaszka w dobrym patternie, albo właśnie tych półszlachetnych, no w te, wiecie, kosy jakby przywieszkowe, bo to są rzeczy, które będą schodzić zwłaszcza do craftów i właśnie tacy kolekcjonerzy będą to kupować, także No to jest taki dosyć niszowy target, ale uważam, no ja takie lubię targety. Ja lubię generalnie nisze, bo bardzo łatwo je wypełnić i po prostu takie rzeczy schodzą. Także pod tym względem jest to świetne i warto obserwować moim zdaniem przywieszki i totalnie ich nie negować i nie skreślać. To na tyle, trzymajcie się. Yo!